Podcast napędza biuro tłumaczeń Duna. PRZEtłumacze. Podcast o tłumaczach, tłumaczeniach i językach. Witajcie, nazywam się Błażej Grygiel, zapraszam Was na podcast PRZEtłumacze. Dzisiaj naszym gościem jest Magdalena Fitas-Dukaczewska. To była tłumaczka wielu polskich prezydentów i premierów. Pracowała m.in. dla Donalda Tuska. Obecnie wciąż zajmuje się tłumaczeniem konferencyjnym. O swoich klientach nie lubi mówić, a poza tym nie bardzo może. Dlatego na wiele naszych pytań nie mogła odpowiedzieć. Mimo wszystko podzieliła się tym, czym mogła. Nie zabrakło także rad dla początkujących tłumaczy. Posłuchajcie naszej rozmowy.
Magda Fitas-Dukaczewska, tłumaczka konferencyjna.
Jest pani tłumaczką konferencyjną. Przez wiele lat była pani także tłumaczką najważniejszych polskich polityków. Czy obecnie dalej się pani tym zajmuje, czy już jest pani z dala od wielkiej polityki?
Ja zawsze byłam tłumaczką konferencyjną pracującą dla szeregu różnych klientów i zawsze starałam się zachować daleko idącą poufność dotyczącą tego, kto jest w danym momencie moim klientem.
Chciałbym popytać, jak musi pracować taki tłumacz jak pani. Nie może pani za wiele mówić o swoich klientach, ale domyślam się, że mogę panią popytać o pani przygotowania do wykonywania takiej pracy. Czy poza kierunkowym wykształceniem potrzebne są konkretne kursy, certyfikaty czy upoważnienia, dostęp do informacji niejawnej? Jak wygląda dochodzenie jakby do momentu, kiedy można pracować z tak ważnymi klientami, na tyle ważnymi, no że nie można o nich mówić?
Żeby móc pracować dla klientów, których wymagania jakościowe są bardzo wysokie i wymagania dotyczące zresztą nie tylko jakości, ale nie tylko jakości samego przekładu, ale również dyskrecji, czyli wydawałoby się, że są to podstawowe wymagania dotyczące pracy każdego szanującego się profesjonalnego tłumacza. Trzeba po pierwsze znać języki, te, w których się pracuje. Po drugie, co wcale nie mniej ważne, trzeba dokładnie wiedzieć, o czym się mówi i w jakim obszarze się pracuje, czyli trzeba znać tematykę, którą się w danym momencie u klienta porusza. I oprócz tego trzeba stosować się do reguł etycznych panujących na naszym rynku. Nie dotyczy to tylko klientów politycznych, ale dotyczy to dokładnie tak samo klientów biznesowych, organizacji pozarządowych, każdego klienta. A oprócz tego, jeżeli chodzi o klientów, którzy poruszają się w zakresie informacji, które opisuje ustawa o ochronie informacji niejawnych, trzeba posiadać poświadczenie bezpieczeństwa.
Właśnie o to chciałbym dopytać, bo wydaje się, że to jest trudne, żeby poza wszystkimi, które i tak nie są łatwe, kwalifikacjami do zdobycia, by wykonywać zawód tłumacza w najlepszy możliwy sposób, tak by zdobywać zaufanie właśnie takich klientów, potrzeba jeszcze uzyskać na przykład dostęp do informacji niejawnej. Czy planowała Pani właśnie taką drogę zawodową, czy decydując się właśnie na pracę jako tłumaczka, planowała Pani, że przyjdzie właśnie pracować dla tego typu klientów?
Dla klientów, powiedzmy, państwowych, można to tak ująć, tak? Nie, nie planowałam, po prostu tak się jakoś potoczyła moja droga zawodowa i w momencie, kiedy klienci, dla których pracowałam, oczekiwali potwierdzenia zachowania przeze mnie tajemnicy, to, że daję gwarancję zachowania tajemnicy, to wtedy pierwszy raz, już dawno temu, przeszłam pierwsze postępowanie sprawdzające, które potem było wielokrotnie ponawiane po to, żebym mogła otrzymać poświadczenie bezpieczeństwa.
Domyślam się, że tego typu praca wymaga także od Pani pewnego zachowania formy bezpieczeństwa także w życiu pozazawodowym, jako że ma Pani dostęp do informacji, takich właśnie, które są niejawne, musi się Pani znać, tak jak Pani wspomniała, musi Pani znać tematy, które dotyczą klientów, a więc także te, które powinno się zachować w dyskrecji. Domyślam się, że w związku z tym także w życiu codziennym pewnie także pojawiają się jakieś ograniczenia, które Pani dotyczą.
Wie pan co, ja bym nie chciała mówić w ogóle o sprawach dotyczących poświadczenia bezpieczeństwa, nie chciałabym mówić o tych klientach, którzy tego wymagają. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematyką związaną z poświadczeniem bezpieczeństwa, mogę odesłać tę osobę do ustawy o ochronie informacji niejawnych. Tam jest załącznik, którym jest ankieta, to jest załącznik jawny, może sobie przeczytać, co jest wymagane podczas prowadzenia takiego postępowania. Natomiast cała reszta dotycząca zachowania dyskrecji, poufności obowiązuje absolutnie każdego klienta, z którym pracujemy, takiego, który formalnie nie wymaga poświadczenia bezpieczeństwa. I po prostu trzeba być dyskretnym, ponieważ komuś się może wydawać, że tłumaczenia rządowe na przykład w jakimś ministerstwie czy jeszcze w jakimś wyższym organie państwowym są tymi, które wymagają największej tajemnicy, podczas gdy bardzo często rozmowy, które tłumaczymy regularnie i wszyscy nasi koledzy mają z tym do czynienia, na szczeblu wydawałoby się tylko pozornie niższym, dotyczą spraw firmowych, finansowych, korporacyjnych, różnego rodzaju praw autorskich, umów. I to są dokładnie sprawy, które wymagają dokładnie takiego samego poziomu dyskrecji ze strony tłumacza. <clears throat> Po prostu o tym się nie rozmawia, o pracy się nie rozmawia. Nie rozmawia się z mężem, nie rozmawia się z sąsiadką, z koleżanką, nie chwali się, że dostałam fantastyczne zlecenie i za 2 tygodnie wyjeżdżam na przykład z jakimś klientem do Seattle albo do jakiegoś innego fantastycznego miasta na drugim końcu świata i że będę tłumaczyć na jakimś rewelacyjnym kongresie czy na jakimś fantastycznym szczycie. Naprawdę nie ma znaczenia dla kogo. No, ja przyjmuję zasadę, no chyba że jest to po prostu, nie wiem, Kongres producentów kosmetyków, który jest ogłaszany wszem i wobec we wszystkich środkach masowego przekazu, na którym jest 750 różnych firm i naprawdę nikomu nie stanie się nic biznesowo, jeżeli któryś z tłumaczy się przyzna, że faktycznie na ten kongres jedzie. Ktoś może powiedzieć, że ja mam obsesję, to jest jego prawo, żeby tak twierdził. Ja z kolei trzymam się zasady, że o swojej pracy nie rozmawiam.
Powiem pani, że to słowo było jakby ostatnim, które przyszło mi na myśl. <laughs> Zupełnie nie tą drogą poszły moje myśli, przeciwnie.
Mhm.
Raczej chciałbym podpytać o pani doświadczenie, o to, co można zapytać. Nie może pani za bardzo opowiadać, a z drugiej strony to nie jest trochę szkoda, nie jest pani troszeczkę żal, że nie można się pochwalić osiągnięciami, bo tak jak rozmawiałem z innymi tłumaczami, oni często wspominają, że ten a tamten projekt był ciekawy, coś przyniósł, miło się nad nim pracowało, albo ten przyniósł satysfakcję.
Nie.
Jak to u pani wygląda?
Z osobami, które były ze mną przy realizacji określonych projektów, mogę o tych projektach rozmawiać, ponieważ one były na miejscu i wiedzą, co tam było. Wiedzą, jaki rodzaj wspomnień możemy sobie między sobą dzielić. Przecież tak to samo dotyczy innych tłumaczy. No, zdarza się, że pracujemy w parach, bardzo często pracujemy w parach, więc możemy rozmawiać. Jeżeli chodzi o natomiast warunki samej konferencji, gdzie się co odbywało, jak stały kabiny, co zrobił klient, jak ustawił mikrofon, jak tego typu rzeczy, to jakby można mówić całkowicie w oderwaniu od tego, jak się nazywał klient i jakie treści były poruszone na jego spotkaniu. Ja nie mam jakiegoś problemu z tym, żeby się dzielić wspomnieniami z wojska tak zwanymi, prawda, jak to było w dawnych czasach i co robiliśmy, jakie się robiło. Nie mam takiej potrzeby. Mam bogate życie pozapracowe i mogę sobie o innych sprawach rozmawiać, nie muszę rozmawiać o sprawach zawodowych.
Rozumiem. W związku z tym rozumiem, że właśnie ta też wymiana informacji z innymi kolegami, koleżankami po fachu jest właśnie względem tych kwestii technicznych, bo zastanawiałem się, czy mogę panią zapytać o
Pan zapytać zawsze może, ja po prostu najwyżej nie odpowiem. Ale niech pan pyta.
może rady dla tych, którzy wybierają się tą drogą. Oni słuchają naszego podcastu, słuchają osób doświadczonych, z którymi rozmawiamy, z różnych branż.
Mhm.
Od literackich, przez techniczne, przez tłumaczenie oprogramowania, naprawdę najróżniejsze formy pracy z językami. I chciałbym panią zapytać, czy może jest jakiś zestaw choćby kilku porad, które pani przekazałaby komuś, kto zaczyna, kto wchodzi dopiero na ten rynek.
Dokładność. Dokładność jest bardzo ważna. Wiedza ogólna i szczegółowa w tych obszarach, w których będzie się pracowało. Przygotowanie do tłumaczenia nie polega na przejrzeniu jednej czy dwóch prezentacji, które zostały wysłane przez klienta. Przygotowanie do tłumaczenia polega na nauczeniu się branży, jakkolwiek strasznie by to teraz nie brzmiało. Dlatego tłumaczom zaczynającym tę pracę jest znacznie trudniej, tłumaczom, którzy mają więcej doświadczenia, jest łatwiej, ponieważ już podczas wielu lat pracy na rynku wielu branż się nauczyli, a przynajmniej nauczyli się podstawowych kwestii dotyczących danej branży. Dlatego, że nigdy na żadnym spotkaniu nie możemy oczekiwać, że klient zamknie się tylko w tym zakresie, który został zapisany na prezentacji. Zawsze jest odejście od prezentacji. I nie chodzi o słówka tak zwane, do których niektórzy się bardzo kurczowo przywiązują, chodzi o rozumienie, o czym się mówi. Jeżeli idziemy na przykład na konferencję dotyczącą finansów publicznych, nie wiem, zamówień publicznych w Polsce w naszym przypadku, to naprawdę musimy wiedzieć, o co chodzi z zamówieniami publicznymi. Nie przeczytać program, tak? Tylko musimy przeczytać ustawę w jednym języku, dowiedzieć się w drugim języku, jak to wygląda. Wiadomo, że w tej ustawie zaraz mogą pojawić się kwestie dotyczące podnajmowania pracowników. Musimy wiedzieć, czym się różni, nie wiem, umowa o dzieło od umowy zlecenia, żeby nie trzymać się kurczowo tych słów. Te słowa, do których te same terminy, do których my się jakoś kurczowo przywiążemy, są ślepą uliczką. Musimy naprawdę rozumieć, o czym mówimy i przekładamy to na rzeczywistość zrozumiałą dla osób odbierającą ten nasz przekaz w drugim języku. I to jest to, co ja najczęściej zauważam u osób, które mają mało doświadczenia, że nie rozumieją branży. Podejmują się różnych tematów i często jest tak, że im mniej o branży wiedzą, to tym bardziej nie zauważają, jak bez sensu jest to, co mówią. Oczywiście nie mówię tu o wszystkich osobach, tylko mówię o pojedynczych przypadkach. Brak wiedzy, brak znajomości tematu rodzi błędy, które powodują, że osoby słuchające tego po drugiej stronie otwierają bardzo szeroko oczy, natomiast tłumacz nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo głupio to opowiada. Naprawdę trzeba wiedzieć, o czym się mówi. Czyli wiedzieć, o czym się mówi, być precyzyjnym, dokładnym, odważnym w tym wszystkim, czyli jednak podejmować to ryzyko. Jak nie będzie się podejmowało ryzyka, to się nigdy do niczego nie dojdzie. Trzeba to ryzyko podejmować, ale naprawdę czytać gazety, czytać tygodniki, starać się zgłębiać różne tematy, żeby je sobą chłonąć, tak? Jak się pojawia, nie wiem, no ostatnia rzeczywistość, która była dotycząca na przykład spraw politycznych, ale również prawnych. Pojawia się temat Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, teraz się pojawiają te stany nadzwyczajne, stan wyjątkowy, stan klęski. Trzeba zrozumieć, jaka jest różnica pomiędzy nimi. Jeżeli ktoś nie wie, jaka jest różnica po polsku, to nie będzie w stanie tego przetłumaczyć na żaden obcy język. Otworzyć konstytucję, otworzyć kodeksy, <laughs> wiedzieć, jaka jest różnica między poszczególnymi kodeksami, ponieważ wiele osób tego po prostu nie wie. Potrafić rozpoznać dobrze ten obszar w języku polskim. W kolejnym kroku jest rozpoznanie tego obszaru w języku obcym. To wydaje się byłoby dla mnie podstawowe. A kolejna kwestia też również bardzo ważna, zapomnieć o swoim ego w pracy. My jesteśmy w branży usługowej i nie może być tak, że wtedy, kiedy przychodzimy do pracy, to po wejściu nas i naszego ego nie ma miejsca już dla kogokolwiek innego na sali.
To jest bardzo ważne, co pani powiedziała przed chwilką, bo słyszałem też głosy w drugą stronę mówiące o tym, że tłumacz jest jako fachowiec bardzo niedoceniany często i tłumacze powinni być traktowani na równi z autorami. I jak do tego pani podchodzi?
No ja nie mam potrzeby być traktowana na równi z autorem tekstu ustnego. Z tekstami pisemnymi mam rzadko do czynienia. Czasami mam do czynienia z tekstami pisemnymi. Są to teksty specjalistyczne, a nie teksty literackie. Nie uważam ja osobiście, że moja rola jest rolą taką samą jak autora, ale nie chciałabym tutaj urazić kolegów zajmujących się tłumaczeniami literackimi, które wymagają innego rodzaju wkładu ze strony tłumaczy.
No tak, rzeczywiście.
Takiego bardziej wkładu artystycznego, prawda?
Rzeczywiście to jest...
Nie specjalistycznego, tylko artystycznego. Natomiast ja nie mam problemu z tym, żebym się czuła niedoceniana. Pracuję z takimi klientami, którzy wymagają wysokiej jakości specjalistycznych usług konferencyjnego tłumaczenia. Zależy im na faktycznie wysokiej jakości pracy. Zatrudniają mnie często od lat, zadowoleni są z tej jakości. Ja się czuję przez nich traktowana w porządku. Nie oczekuję, że będą mnie nosić na rękach i podwozić mnie karetą, ale ta współpraca się układa bardzo dobrze. <clears throat> Ja wiem, jaka jest moja rola. Moja rola polega na obsłużeniu konferencji, która się odbywa, na którą przyjeżdżają goście, mówcy, wysokiej klasy specjaliści z różnych części świata, a ja mam za zadanie po prostu pomóc im się porozumieć. Natomiast oni są właścicielami tej wiedzy, którą posiadają. Tak? Ja jestem wsparciem technicznym. Ja widzę tak swoją rolę, wsparcia technicznego.
Mhm. Domyślam się, mogę się tylko domyślać, że w pracy ze swoimi klientami jest pani specjalistką, nie tylko od języka, ale także właśnie od danej branży. Czy to jest tak, że ta specjalizacja wybrała panią, czy to pani wybrała specjalizację? Bo tu też czasem, na przykład podczas jednego z ostatnich webinarów, młodzi adepci sztuki pytali nas, czy specjalizację powinniśmy wybierać sami, czy to specjalizacja powinna wybrać nas.
Ja myślę, że specjalizacja, dobrze dobrana specjalizacja to taka specjalizacja, która jest zgodna z naszymi zainteresowaniami czy naszymi zdolnościami. Ja na przykład, nie wiem, nie interesuję się muzyką i nie mam również jakiegoś wybitnego słuchu muzycznego i myślę, że teraz wiele osób by się mocno zaśmiało, <laughs> jak słyszało, kiedy śpiewałam. Więc na pewno muzyka nie jest specjalizacją, która by mnie mogła wybrać albo ja bym ją mogła wybrać. Ja tego po prostu nie czuję. Niezbyt dobrze czuję się również w różnego rodzaju mocno humanistycznych dyscyplinach, natomiast świetnie czuję się w dyscyplinach wysokospecjalistycznych, w naukach ścisłych, które bardzo zbieżne są z moim charakterem i moimi umiejętnościami i chęcią dowiadywania się więcej o świecie. Więc myślę, że to tak trochę wygląda. To jest trochę tak jak wybieranie zawodu. Jeżeli ktoś jest świetnym, nie wiem, informatykiem, to nie zrobi się z niego pisarza czy poety. Jak ktoś jest świetnym poetą, to może nie do końca dobrze się w ekonometrii sprawdzi.
Chciałbym zapytać jeszcze o stres, bo pracuje Pani z wymagającymi klientami i nierzadko pracuje Pani z treściami, które wymagają naprawdę dużego skupienia i mogą być po prostu stresogenne, czy wreszcie pojawiają się także kwestie czasem, kiedy ktoś chce wezwać Panią na świadka, zwolnić z tajemnicy tłumacza, etc. Jak Pani sobie radzi z takimi stresującymi doświadczeniami?
Ja myślę, że wtedy, kiedy jesteśmy już przygotowani, kiedy jesteśmy przez lata przygotowani do wypełniania zawodu, to już udało nam się zlikwidować najwięcej czynników, na które mamy wpływ, to znaczy przygotowanie do wykonywania pracy. Jeżeli już to przygotowanie posiadamy, to stres staje się mniej zauważalny. Ja w swoim, powiedzmy, ostatnim okresie 10 lat na przykład zaobserwowałam, że największy stres, właściwie jedyny stres, który pamiętam, faktyczny stres z pracy, to jest nie z tych tak zwanych spotkań na bardzo wysokim szczeblu, ale ze spotkań właśnie wysokospecjalistycznych od klientów, którzy zwracają niezmiernie dużą uwagę na szczegółowość przekazu, gdzie podczas całego dnia konferencji nie możemy się ani razu pomylić, ani jednego słowa nie możemy przekręcić, oni na to wszystko zwracają uwagę, gdybyśmy się mieli pomylić. A tematyka akurat tam u tych klientów jest bardzo Skomplikowana, bardzo niszowa. Ja zanim weszłam na pierwszą konferencję dla tej grupy klientów, przygotowywałam się 3 albo 4 miesiące do tego z pomocą kolegów, dwójki kolegów, którzy akurat w tej pracy u tych klientów wcześniej pracowali. Wchodziłam do nich jako trzecie krzesło do kabiny z 3 czy 4 konferencje dwudniowe z nimi odbyłam, siedząc i się przy nich ucząc. I moje pierwsze wejście na konferencję to było tak, jakbym miała z powrotem lat, nie wiem, 21 i poszła jako stażystka do pracy na jakąś konferencję w dawnych, dawnych czasach. To był dla mnie straszny stres i pracowałam w kabinie, trzymając przez kolejny rok u tych klientów jeden palec cały czas na miucie, nie pozwalając partnerowi z kabiny wyjść, bo tak bardzo bałam się, że pojawi się coś, czego nie przewidziałam i będę potrzebowała wsparcia. I to jest moment, który mi się pojawił w ciągu ostatnich takich, powiedzmy, no, nawet nie było 10, może 5 lat temu to się wydarzyło i ten pierwszy rok był naprawdę dla mnie bardzo stresujący. Ale to jest tylko ten jeden obszar, ten jeden rodzaj klientów, bo to było dla mnie coś zupełnie nowego. Ja weszłam w zupełnie nowy, niezmiernie wymagający obszar, bardzo wymagających klientów, wymagających absolutnej precyzji i cały czas monitorujących to, co wychodzi z kabiny.
No rzeczywiście brzmi to jak naprawdę ogromne wyzwanie. Czy są jakieś uniwersalne sposoby, żeby sobie z tym radzić?
No, trzeba się uczyć najpierw dużo. <laughs> Trzeba się nauczyć tego tematu, a potem trzeba do tego tematu poważnie podejść. W takiej sytuacji myślę, że brak stresu oznaczałby to, że ktoś naprawdę się tego nie ma, czy nie ma pojęcia, w co wszedł, bo ja wiem, że ten klient naprawdę wymagał mega precyzji w obszarze, który jest naprawdę szerokiej populacji absolutnie nieznany. I ja wiele, naprawdę wiele godzin spędziłam ucząc się tego godzin, to jest mało powiedziane, pewnie jakby złożyć te wszystkie godziny, to z tego by naprawdę wyszło może parę tygodni siedzenia nad tematem, przy którym nie ma właściwie polskiej terminologii. To znaczy polska terminologia jest dosyć mocno zabałaganiona, więc jeszcze na dokładkę w Polsce są różne szkoły, krakowska, warszawska, wrocławska, prawda, każdy mówi trochę po swojemu i nie do końca akceptuje te swoje wersje, <laughs> więc naprawdę jeszcze trzeba było dobrać sposób wypowiadania się do regionu kraju, w którym w danym momencie byłam. Ale wie pan, mam obsesję dotyczącą znowu klientów, więc również nie chciałabym mówić, co to jest za rodzaj klienta.
Nie, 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 nie pytam oczywiście. Nie pytam, co to za rodzaj klienta. Raczej chodziło mi o pani po prostu doświadczenie osobiste przy tym projekcie.
Ale to było coś, co spowodowało u mnie naprawdę najwięcej stresu. To chyba też jest związane z tym, że ja mam bardzo dużą świadomość możliwości wpadki tutaj, bo naprawdę już sporo umiem w tej pracy i wiem również, że oczekiwania ode mnie są wysokie.
I dlatego świadomość możliwej wpadki jest dla mnie może bardziej przerażająca niż była lat temu, nie wiem, 15. Bo po pierwsze były wobec mnie mniejsze oczekiwania, po drugie ja się jakby tym trochę mniej przejmowałam wtedy. Teraz się przejmuję bardziej. Teraz jestem znacznie bardziej dokładna niż byłam wcześniej. Bardziej sprawdzam, szukam i wiem, że czasami jak się zdarza jakiś termin, prawda, który tak słyszymy, no właśnie w telewizji, albo ktoś coś powie koło nas, dotyczący, no znowu, rzeczywistości naszej. Ja wiem, o czym on mówi, zastanawiam się, jak to przetłumaczyć i nie jestem pewna. Jeżeli w tym momencie nie sprawdzę, nie poszukam tego i mi to ucieknie, to wiem, już mi się to kilkakrotnie zdarzyło, że to potem wraca w najmniej oczekiwanym momencie, w takim, kiedy nie możemy tego sprawdzić. Nie ma możliwości powrotu.
Takie trochę prawo Murphy'ego, prawda?
Tak to jest, tak to jest. Więc ja już teraz, żeby na zasadzie better safe than sorry, ja sobie wolę po prostu takie rzeczy posprawdzać, bo wiem, że nadejdzie chwila, kiedy coś takiego nam wyskoczy na konseku, przy stole, gdzie nie ma nawet tej sekundy, żeby się odwrócić.
To jeszcze na koniec tylko chciałbym zapytać, czy rozważała Pani kiedyś przejście z tego, no, na pewno pełnego akcji tłumaczenia konferencyjnego do tłumaczenia na przykład tekstów, żeby spokojnie usiąść w domu i popracować nad tekstem?
No w czasach zarazy ja robię w tej chwili prawie wyłącznie teksty. Kilka konferencji przetłumaczyłam w tej chwili przez internet online'owo, czy tłumaczeń konsekutywnych zrobiłam, czy jakieś symultaniczne, ale generalnie siedzę i robię teksty w tej chwili i znajduję z powrotem radość w robieniu tekstów. Jak się śmieją moi koledzy, piekło zamarzło, wróciłam do robienia tekstów i naprawdę robi mi to dobrze. Mam przyjemność ze tłumaczenia tekstów.
Super. <laughs> W takiej sytuacji życzę Pani, żeby tej przyjemności nie zabrakło przy wszystkich rodzajach tłumaczenia i bardzo Pani dziękuję.